3, 2, 1, go. 100 lewą. 5 prawy, 400. I hamuj wygrodzenie prawą. Ciasno. 100. Słupek 5 lewy szczytem, 60. Schamuj 4 prawe słupki, słupki i 30. Schamuj 1 lewy hak, syf. 130 próg. I słupki, słupki. 3 plus prawy, długi, zaciska, zaciska. 50. I z drogi 3 plus prawy, nie wypuść, nie wypuść. 80 prostój. Słupek 4 plus prawy i 50. Hamuj, 1 lewy hak. 40. Słupek 4 plus lewy, 120 prostój.
Kurwa.
Hamuj w lewy, zaciska do 2 plus. I 3 plus prawy za balot. 64 plus lewy in, in i po 40, 4 plus prawy, 50, 5 prawy, 150 prostój, słupek, 5 prawy, 70, 5 prawy, w szczyt out 40 i słupek 5 plus lewy, 70, 6 prawy i 70, 4 plus lewy, późno, bardzo długi. 60, szczyt 30 i 6 prawy, 100, szczyt 120, hamuj wygrodzenie od lewej, 150, słupek, 4 plus lewy, niesie, niesie, 120, 7 lewy, 100, średni, 6 prawy, do szczytu i 100, lewy 5 i 40, hamuj na wygrodzenie prawą, 80, szczyt i 30, 90, hamuj wygrodzenie lewą, lewą, 150 i 6 prawy out i 100. Hamuj z drogi, 2 prawy mostek. Na szuter. 300. Szczyt 50. I za szczytem 4 minus lewy. 4 minus lewy. 30. I ustaw od szczytu 3 plus prawy na pewno ciąć. 70. Po mniej wyjeżdżonym. Od szczytu 5 lewy zaciska. Do 4, 50. I wpuść to, ciąć prawy, 3. I wchodź tutaj w 4 lewy. 200. Brakuje rąk. Finish.